Co masz fajnego?
Co mam dzisiaj fajnego?
Kawałek kości.
Wygląda, że jest to żuchwa jakiegoś drapieżnika.
I warstwy, w których się teraz znajdujesz, w których eksplorujesz, to jest mniej więcej jaki okres? Przy yerbie o skarbach. Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Witam Was serdecznie na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Jura to dziura. Ale nie w znaczeniu tego słowa, że tu nic nie ma. Wręcz przeciwnie, na Jurze jest masę ciekawych rzeczy. Między innymi piękne skały. A skoro są skały, to są dziury, czyli jaskinie. A w jaskiniach, jak to w jaskiniach, są skarby. Nie tylko te metalowe i świecące na złoto, ale są skarby również takie, no, sprzed dziesiątek tysięcy lat. Któż takich skarbów szuka i czym te skarby są dla tych ludzi? Mam nadzieję, zrobię wam o tym fajny odcinek. Nie wiem, czy słyszycie, bo teraz pada deszcz, ale tam daleko coś wyrcy, a wyrcy tam agregat, dzięki któremu archeolodzy, naukowcy siedzący w jaskini mają światło. Idę z nimi pogadać, coś porobić, a wam, mam nadzieję, zrelacjonuję, czego szukają akurat ci archeolodzy, akurat w tamtej jaskini. Moi drodzy widzowie, zapraszam na podziemno-jaskiniową wędrówkę w świat taki sprzed dziesiątek tysięcy lat.
O, się gra. Albo to chodzi o to, że to chyba budzik.
It's a ring!
Co masz fajnego?
Co mam tu dzisiaj fajnego?
Kawałek kości.
Wygląda, że jest to żuchwa jakiegoś drapieżnika.
I warstwy, w których się teraz znajdujesz, w których eksplorujesz, to jest mniej więcej jaki okres?
Wiesz co, no jesteśmy w plejstoceńskich warstwach, czyli więcej niż 25. Podejrzewam, że tu jesteśmy w warstwach około 45 tysięcy.
Centrum Detektorysty na www.sklep.undergroundpassion.pl. Serdecznie zapraszam. Artur Trącik, Saper. A jeżeli masz pytania o detektory metali i o sprzęt, to po prostu dzwoń lub pisz na Facebooka. Pozdrawiam.